Na terenie Targów Praskich w Letnianach odbyły się pod koniec września już 23. Międzynarodowe Targi Budownictwa FOR ARCH. Tegoroczna edycja targów FOR ARCH przyciągnęła niemal 70 tysięcy osób. Zwiedzających zainteresowały zarówno czeskie i zagraniczne ekspozycje, których całkowita liczba wyniosła 900, jak i atrakcyjny program towarzyszący.
Mon Dieu, même si j'ai tort, laissez-le-moi un peu.
W ciągu swej długoletniej historii targi uzyskały charakter najważniejszego wydarzenia w dziedzinie budownictwa w Republice Czeskiej. Szczytem targów FOR ARCH zostało uroczyste wręczanie prestiżowych nagród Grand Prix. W tym roku przyznano tę nagrodę tradycyjnemu czeskiemu producentowi materiałów budowlanych, firmie Heluz Cihlářský průmysl. Producent zachwycił jury specjalistów swoim zestawem renowacyjnym Heluz Profi.
Dobrý večer, my velmi děkujeme, že se našemu malému výrobku malého stavebnictví dostalo takové velké ocenění.
Dobry wieczór. Dziękujemy, że nasz mały produkt przeznaczony dla małego budownictwa otrzymał taką nagrodę. Nasza firma zajmuje się nowym budownictwem, nowymi budynkami.
My se jako firma věnujeme především novému stavebnictví, novým stavbám a tohle je spíš taková výjimečná jakoby expedice, výjimečný pokus do rekonstrukcí staveb, který se nám velmi povedl.
To akurat taka wyjątkowa wyprawa w świat remontów budynków, która jednak bardzo się udała. Znakomity przejściowy dwuściankowy element renowacyjny Heluz Profi jest wykonany ze stali nierdzewnej i wyposażony w wewnętrzną izolację cieplną zapobiegającą przenikaniu ciepła między metalową konstrukcją przejściową a płaszczem kominowym.
Naše sanační sada umožňuje opravu rozpadlých nadstřešních částí starých komínů.
Nasz zestaw renowacyjny umożliwia remont rozpadniętych ponaddachowych odcinków starych kominów.
Konkurence se výrazně odlišuje tím, že na vývoji této sanační sady se podíleli přední odborníci z řad kominářů České a Slovenské republiky.
W rozwoju zestawu renowacyjnego wzięli udział czołowi specjaliści w dziedzinie budowy kominów z Czeskiej i Słowackiej Republiki. Efektem jest zestaw umożliwiający zbudowanie odcinka ponaddachowego w różnych wariantach wykonania estetycznego.
Výsledkem toho je sanační sada, která umožňuje vystavění nadstřešních částí v různých variantách estetického provedení a zároveň toto provedení splňuje všechny požadované normy České republiky.
Takie wykonanie jednocześnie spełnia wszystkie odnośne normy Czeskiej Republiki. Kilkakrotny laureat prestiżowej nagrody Grand Prix z targów FOR ARCH, spółka Heluz Cihlářský průmysl, ponownie potwierdził, że jego niezawodne i inteligentne rozwiązania, np. zestaw renowacyjny Heluz Profi, są najlepszym rozwiązaniem dla każdego budynku. Gratulujemy!